Hej, cześć, witajcie, z tej strony Calak i witam was w kolejnym filmie na moim kanale.
Cicho.
I dzisiaj ze mną jest Nux.
E, dzień dobry, dzień dobry.
Link do kanału Nuxa macie w opisie tego filmu, więc dzisiaj zagramy sobie w Body.
Tak.
Gram w to pierwszy raz. Nux specjalnie, żebym w to zagrał, kupił prywatny serwer. Podziękuję Ci Nuxowi. Ile łapek w górę mają zostawić, żeby był kolejny film z tobą?
Może się da usunąć cztery i pół, ale dajmy trzy, trzy łapki i wystarczy.
Dobra. E, to lecimy. No, tak?
Więc tak. Tutaj mamy napisane, że po prostu, po prostu szybko. Musimy pójść e, do tego tutaj zakładu i zrobić zdjęcia jakiegoś tam ciała. Dlatego zapraszam.
Dobra.
Oczywiście tu nie będę się wtrącać i żeby otworzyć drzwi, to naciśnę klamkę.
Czekaj, bo mi dzwoni, dzwonią. E,
To nie wiem, to na przykład daj sobie na czerwone. Daj sobie nie przeszkadzać.
no wiem. Już. Okej. Okay. E, już powracam. Tak? Wchodzimy?
No.
Trochę tu ciemno.
No i tu. Będę, będę iść cały czas za tobą. Idź pierwszy.
Dobra.
Są twoje nagrywki.
Co to jest?
Żeby coś nacisnąć, musisz e, schować rzecz. To nie, i po prostu nacisnąć, no.
Dobra. O, światło.
No i ładnie, włączyłeś prąd.
Nie muszę teraz tym. Co to był za dźwięk?
E, to były otwierane drzwi. Całe się otworzyły.
Kurde no! Niech się uspokoją.
Tak ja powiem.
Czekaj, trochę se ściszę. E, nie tak. O, dobra. Już mi wszystko okej, okej. Dawaj.
No, dobra. No to co my tu dalej mamy?
A tutaj migają już.
No mamy klucz. No,
E, tu potrzebujemy kluczy. Nie mam kluczy, wracamy się. A nie możesz mi chociaż pomagać, tylko tak będziesz chodzić za mną?
no bo powiem ci, że musisz tu wejść.
E, chyba muszę mieć schowanie, żeby... O.
Jak otwierać coś albo...
O, klucz. O Jezu, co to było?
A ja nie wiem.
Ej, podniosłem klucz i coś dziwnego się e, mi wyświetliło przed twarzą.
Wiem, widziałem.
Żeby otworzyć, musisz schować rzecz, którą trzymasz.
Wiem. A, bo trzeba na klamkę.
Może chodź do toalety. Może chodź do toalet. Fajnie jest w toaletach.
Ja ci nie wierzę.
Hmm. Czemu ja y, zawsze możesz mi wierzyć.
No nie byłbym taki pewien.
Hmm, czemu?
Czekaj. Nic nie ma? Nic. Ja się nie obracam.
<laughs> Jeszcze, ej, bo dobra, chodźmy. Dobra, chociaż ja zamknąłem drzwi.
Nie, obr- nie obróciłem się.
Ale chodź do toalet, bo jeszcze coś może być.
Nic nie widziałem na szczęście.
Chodź do toalet, coś. Idź tam, nie, idź tam, ja tutaj sp- sprawdzam.
Dobra. A możemy się zamienić?
No idź. Nie.
Ja już wiem, że tu coś jest.
Nic tu nie ma.
Aha! Dobrze, obróciłem kamerę, więc... Dobra, już nic nie ma, jak obróciłem kamerę. Dobra, nic nie było. Nie, nic nie było. Nic nie było, Paweł. No! Czemu mi każesz w to grać?
Chodź.
A ile kosztował ten serwer?
Szczerze, tak, ja tak. Ale dwadzieścia cztery robuxy, musisz mi to odkupić. No dawaj, idź.
Nie.
Szczerze, to jest śmieszna gra. Kiedy zobaczysz, jak to będziesz montować albo coś.
Ja patrzę się w dół.
Nie no, chodź.
Ty pierwszy. Bo ja...
Nie, <laughs> Nie ma, zniknęło.
<laughs> Idź pierwszy, tak, tak. Jak ja nie lubię tych dźwięków, jeju. Nux, proszę cię, Nux.
Jest...
Nux, nie rób mi tego, Nux.
No co chodzi? No jest zamknięte. Ja ci nic nie robię, ja tylko chcę, żebyś miał fajny materiał.
Ty otwierasz.
Tam.
Dobrze, że idziemy na hulajnogę zaraz.
Ty, e, coś tu, coś tu leży. Ale może jest ciało, które mamy zrobić zdjęcie, dawaj. Na szczęście ty masz aparat, więc ty musisz zrobić zdjęcie, bo ty masz aparat. Musisz odsłonić.
A ja tam widzę. Ja tam widzę, ja...
Wow! Um,
E, co się stało?
zobaczysz na nagraniu. E, ciało. Spróbuj.
Ale ja nie zobaczę tego na nagraniu, bo ja co chwilę się obracam.
Nagle. <laughs> Wiesz, co się stało? Po prostu znów kaczka dziwaczka wyszła z toalety.
A, kaczki są fajne.
No. Tutaj coś jest?
Ty pierwszy idziesz.
Jest. No i potrzebujemy kluczu.
A tu coś jest? Nie, to tylko szafa.
Nie, to okej.
Aj, aj, aj. A ja cały czas na pierwszej gram osobie. A inaczej się da? W ogóle?
Okay. Mm-mm. Mm-mm.
A ja nie mogę za klamkę.
Idziesz? Okej, bo tutaj coś jedna. Tu jeszcze jest jedno wejście, ale tutaj chyba nic nie ma, prawda?
Po prostu ja będę zamykać drzwi na, gra- na nagraniu.
Jakiegoś tam? Nie, to dalej zamknięte jest. Chodź.
Ja tu patrzę, czy tam nic nie ma przypadkiem.
Tutaj.
Gdzie? I co? Ja muszę to odsłonić?
Chodzimy, zapraszam. Na górę, wentylacja.
O, wentylacja. Ja myślałem, że już coś
No, tutaj już nic, nic nie będzie, więc była do góry.
obiecujesz?
Obiecuję.
A jak nie, to mi dajesz... A, to się nie otwiera. Już myślałem, że spadnę.
O, to...
Ja...
Nie zauważyłeś tego. <laughs>
Ja pokażę to na nagraniu, ale ja zamykam oczy, jak to ten. Jestem w dół wpatrzony. Przesuwam się, już nie widzę.
hmm.
Miałem cały czas zamknięte oczy i tylko W i S nacisnąłem. <laughs> Dobrze, że ty.
Um. <laughs>
Czy tam coś jest?
Fajnie masz, nic. Jest to, znalazłem klucz prosto do tej dziewczyny.
O Jezu.
Idziemy. Chodź, idziemy.
A do jakiej dziewczyny?
Do tego pociętego karalucha. Um. O, klucz.
Gdzie? A tu. Czy jak ja to podniosę, to znowu się coś...
A wezmę.
Ja po prostu zamykam oczy, jak się coś dzieje, nie?
Mhm.
Gdzie ty jesteś?
No, chodź do tej kuchni.
Tu.
Jak podoba się gra?
Co?
Gra się podoba?
Nie.
<clears throat> Ja się boję, że coś ci się stanie, co nie?
Czy coś się stanie?
No tobie się coś stanie, nie wiem. Że przestraszy się nie będzie chciał spać. A chyba nie, bo to jest w ogóle... To jest... Wiesz co to jest? To jest kurde ter po okresie. Więc spokojnie.
Aha.
To tutaj jest... Za... A, to za... Dobra, idziemy tu. Wow, the...
Tego się akurat nie wystraszyłem. Haha. Tutaj coś będzie. Jak jest coś takiego, to znaczy, że tu coś będzie. Ja, na... ja mam zamknięte oczy, ja nic nie widzę. Kieruj mnie. Kieruj mnie na północ. Wszystko? Przeszedłem wszystko?
No.
Tak? Dobrze.
Chodź.
Tylko tu, tu przyszliśmy po to, żeby wyskoczyła jakaś postać.
Chodź.
Jestem przygotowany, żeby zamknąć oczy. Nic się nie stało, jak poniosłem ten klucz?
Tak jak wiesz co, bo tutaj... O!
Stało się. Gacie.
Wiesz, <laughs> wiesz, to jest najlepsze, że się tutaj jest model dziewczyny.
O Jezu!
Um, chciałbym ci powiedzieć, że na moim nagraniu to się tego e, tutaj zesrał i powiedział, czy już możemy kończyć. Zapraszam dalej.
Możemy zakończyć. Ty to otwierasz, bo, ja, bo jak... Ja tak... Ja idę stąd.
Masz niebieski klucz, więc zapraszam.
Nie mam niebieskiego. Zostawię go tam.
Masz. Nie? Ja wiem, że masz.
Dobra, zamykam drzwi. Znaczy zamykam oczy.
Lepiej otwórz. Albo przynajmniej patrz tu, gdzie ja. Albo nie, odwracaj się. Nie wiem, nie. Ja może sobie pójdę w tym kierunku. Będzie idealnie. Otwórz to po prostu.
E, ta kłódka się nie chce zniknąć.
Nie gadaj, że nie zapomnie, nie gadaj, że zapomniałeś kluczy.
Nie, mam, właśnie ona miga. O, dobra.
Co tam jest?
Klucz.
Musisz to sobie... A, jaki? Um.
Zamy...
Wow! O!
Yy, dobra, już, już, już możesz, bo taki mały problem, że tutaj on miał właśnie przyjść, co nie? Miał nas gonić, ale tak się stało, że mu za, że tu stałem i jestem tak gruby, że nie, nie mógł przeze mnie przejść.
Tak.
Uratowałem cię, wiesz, jestem, jestem taki dobry.
I tak mnie zamknie. I tak patrzyłem w dół w grze, więc no. E, jeszcze gdzieś musimy iść? Tak, do, do, wejś- do wyjściowych.
Mm. Masz czerwony, no, to wracamy.
Nie było tak strasznie.
Tam były, tam gdzie jest ta kuchnia, to nie? Tam było czerwone gdzieś.
I pewnie przejdziemy przez kuchnię i się coś stanie.
Mm, nie. No ty idziesz.
A co tu jest? No, tego się nie da. Dobra. Pewnie się... Pewnie tak daleko <laughs> idę od ciebie, że się pewnie... Ja to muszę otwierać?
A, czekaj. <laughs> Nie, no chodź.
Kurde! No nie!
Idealnie przed końcówką. Dobra.
No nie!
Otwieraj to.
Da się ich usunąć ze znajomych? Na chwilę?
Da, możesz. Prawy przycisk na nich. Ja im nawet mogę to powiedzieć wszystko.
Dobra, e, gdzie jesteś?
Ale mnie usunęli z tamtej grupy. Usunęli, usunęli mnie z tamtej grupy. Ty! Prawy przycisk na przykład na Tera, to nie? Czyli ten lewy usuń znajomego.
E, e, widzowie, po, e, widzimy się za chwilę. Dobra, e, widzowie, już, już wracam. Wszystko jest ok już. E, znowu. Dobra.
E, chciałem, dzień dobry wszystkim, chciałem powiedzieć, że Ter, Bomen to są chamy. Chamy naprawdę. Nawet mam to w dupie, co komu kazał i z jakiej po prostu powodu, ale to są chamy. Dzień dobry, do widzenia.
Hmm. Za to, co powiedział, musicie mu zostawić łapkę w górę.
E, na razie nic nie nagrywam z tego powodu, że um, na oko jakąś animację masz czerwony klucz?
E, nie, nic nie mam, mam tylko lampę.
Poczekaj tam. Ale pójdź ze mną, tak.
Dobra, to...
No chodź ze mną.
Ja, ja zamknę...
No chodź.
Nie da się zamknąć drzwi, co? O nie!
<laughs> I tak naprawdę okazało się, że ja jestem tym potworem. Tak naprawdę ja... <laughs> Co sam to widzisz? Ej, ty, bo tu jest ciemne, ciemne jak w dupie, więc jest taki mały problem.
To tym bardziej nie idę.
Żartuję, chodź. Czy musisz wziąć ten czerwony klucz?
Ja?
Ty.
Ja?
Bo ja nie mogę. BUM! <laughs> Żartuję, chodź.
<laughs> Twoja uśmiechnięta twarz tu nic nie zrobi.
<laughs> Chodź.
Coś tu jest pewnie. A nie, bo animację już pominęliśmy, okej. To idziemy. Do drzwi wyjściowych.
Ile poszedłeś? Chyba? Nie wiem.
E, jak, jak się idzie do tych drzwi?
Środkowy. A coś ty zrobił?
Otworzyłem drzwi.
Dobra, idź dalej.
Albo wracam.
Nie no, ja wiesz, że ja już tu jestem, prawda?
Proszę, powiedz, gdzie jesteś.
Jest.
Jestem przy niebieskim kluczu.
No przy czerwonym kluczu. Ja przy czerwonym.
Proszę, no. To ty, to ty otworzyłeś drzwi?
No. <laughs> To wróć. Nie, chciałem otworzyć. Ale nie otworzyłem.
Dobrze idę?
Nie wiem, nie widzę cię, jestem na tym głównym korytarzu.
O Jezu.
O, widzę twoją... O, widzę cię. O, znaczy widzę tam twój torch. O, tutaj, za tobą. Nie, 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 tutaj, tu, tu, tu. No kurde, nie widzisz mojego torcha za tobą, o.
<laughs> Patrz.
Specjalnie się odwracał tam, gdzie mnie nie ma. Specjalnie to zrobił. Myślał, że kurde, czym ja jestem.
No czymś na pewno.
Um, zróbmy tak, że ty se pójdziesz tam, ja tam nie pójdę. To nie z powodu jumpscare'a, tylko że to już końcówka jest. I po prostu to musi tak być.
To już jest koniec? Nie, ja myślałem, że to wyjściowe są drzwi. Ej, ja widzę, co tam. Tam jest jakaś mumia, nie.
Ale, ale, ale my musimy zrobić właśnie zdjęcie ciało. Zdjęcie ciała musimy to zrobić.
<laughs> Widać było, widać było już.
Taki jest cel. Tak, to sobie zobacz. Dzień dobry panu, dzień dobry dzieci. Dobra, dawaj. Masz aparat, rób zdjęcie. Za tobą. Patrz na ten aparat. Po prostu naciśnij na ten aparat.
Cheese.
Naciśnij na ten aparat. Ale nie możesz mieć...
Już?
Już? Wszystko? Proszę.
No chodź. Chodź i wracamy już.
To już miał być koniec.
Trzeba tylko wrócić. No tak, tylko teraz człowieku trzeba zawsze wrócić. Widzisz, że co? No wracamy.
Ty pierwszy.
Idź. No ja nie idę pierwszy.
Ej, ja widzę tą mumię tam.
Ja nie idę pierwszy, to masz odcinek. Ja...
Ej, tutaj była mumia.
Chodź, bo zaraz idziemy. My idziemy, mam to w dupie.
Idziesz, idzie.
Idziesz ty. Nie patrz. Idziesz, idziesz ty, bo zaraz idziemy.
Dobra, zamknięte oczy. Mam zamknięte oczy. Co się stało? Już?
Dziękuję za oglądanie dzisiaj. Nie będę reklamował tej gry.
O.
Dzisiaj zagraliśmy sobie w Body. Mam nadzieję, że wam się gra podobała. Oczywiście Calak się zesrał,
Więc widzowie, ja się z wami żegnam.
ale na szczęście
Ze mną był Nux. Patrz cały czas do kamery. Stój, stój, nie, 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 ani mi rusz. Dobra, widzowie, ja się w tym czasie wami, z wami żegnam. Na razie i pa pa. Widzowie, ale zanim zakończę ten odcinek, chciałem wam powiedzieć, wpadajcie na grupę pandy calak kropka p l, założyłem nową grupę, więc ja się właśnie już z wami żegnam. Na razie i pa pa. Zostawcie suba i łapkę. Pa.